Wartościowe rozmowy stanowią fundament zdrowych relacji międzyludzkich. W nich nie tylko wymieniamy myśli, ale również budujemy mosty porozumienia i empatii. Dobre rozmowy, takie, które pozostają nam w pamięci, charakteryzują się kilkoma kluczowymi cechami. Jeśli pragniesz stać się mistrzem sztuki dyskursu, mam dla Ciebie propozycję, która może okazać się inspirująca. Obejrzyj ten film, bo zawiera on uniwersalne rady wykorzystywane już przez starożytnych, a będące jednocześnie aktualne i pomocne w dzisiejszym świecie. To nie tylko przewodnik po sztuce prowadzenia rozmów, ale także wskazówki, które pomogą Ci rozwijać umiejętności komunikacyjne w obliczu pędzącej rzeczywistości. W dzisiejszym świecie, gdzie uwaga skupiona jest na krótkich wymianach informacji, szybko migających klipach i obrazkach w mediach społecznościowych, sztuka głębokiej rozmowy często pozostaje zapomniana i niedoceniana. Ten film może otworzyć przed Tobą nowe spojrzenie na komunikację, zachęcając do głębszych dialogów i bardziej wartościowych interakcji. Starożytni mistrzowie wypracowali techniki, które przetrwały próbę czasu. Dzięki nim możemy odnaleźć klucz do skutecznej komunikacji nawet w obliczu szybkiego tempa życia. Film ten może stanowić cenny przewodnik dla tych, którzy pragną rozwijać swoje umiejętności w sztuce rozmowy, budując trwałe i głębokie relacje z innymi ludźmi. Zachęcam Cię do obejrzenia i do odkrycia, jakie tajniki skrywają się za sztuką prowadzenia wartościowych dialogów. Niech inspirujące rady starożytnych mistrzów staną się dla Ciebie przewodnikiem do osiągnięcia doskonałości w tej sztuce. Jeśli będziesz miał uwagi lub zechciałbyś podzielić się swoimi refleksjami po obejrzeniu filmu, zapraszam do zostawienia pod nim komentarza. Dyskusja pod odcinkiem może być dodatkowym obszarem, aby wymienić się spostrzeżeniami i doświadczeniami dotyczącymi sztuki rozmowy. A ja w miarę możliwości ustosunkuję się do nich. Rozmowa przede wszystkim powinna być ważna. To znaczy, że tematy poruszane w trakcie dialogu mają znaczenie dla obu stron. Są istotne i pozostawiają ślad w sercach rozmówców. To momenty, które zostają w pamięci i kształtują charakter oraz twoje spojrzenie na świat. Seneka Młodszy powiedział kiedyś: nie to, ile posiadasz, lecz ile jesteś wart, mierzy twój prawdziwy majątek.
Cytat ten podkreśla, że wartość rozmowy nie zawsze wynika z obfitości wypowiedzianych słów czy poruszanych tematów, ale z głębi myśli, jakie są w stanie przekazać. Istotne rozmowy mogą wpływać na naszą wartość jako jednostek, kształtując poglądy i tożsamość, co z kolei wpływa na nasze miejsce w świecie. Na pewno w twojej pamięci znajdują się takie, do których chętnie wracasz myślami, które wywarły na ciebie tak olbrzymi wpływ, że do dziś jesteś w stanie cytować ich przebieg. To właśnie one wniosły najwięcej. Daj znać, czy pamiętasz takie chwile? Rzetelne argumentowanie to kolejna cecha dobrego dialogu. Jako jego uczestnik musisz opierać się na faktach i logicznych wnioskach, które stworzą solidne fundamenty dla twoich argumentów. Rzetelność sprawi, że rozmowa staje się nie tylko wymianą poglądów, ale także szansą na wzajemne zrozumienie i naukę. Działać zgodnie z naturą oznacza działać zgodnie z rozumem, napisał Epiktet. Ten cytat podkreśla znaczenie rozumowego podejścia do argumentacji. Rzetelne argumentowanie wymaga nie tylko opierania się na konkretach, ale także korzystanie ze zdrowego rozsądku i rozumu. Działanie zgodnie z naturą, czyli zgodnie z rozumem, może prowadzić do bardziej merytorycznych i konstruktywnych rozmów. W trakcie dobrej rozmowy ważnym elementem jest określenie celu dyskusji. Oznacza to, że ty i twój rozmówca powinniście dążyć do przedstawienia podsumowania najważniejszych ustaleń oraz odkryć, zwłaszcza na zakończenie dialogu. To podejście pozwala na wyeksponowanie kluczowych punktów oraz zrozumienie, w jaki sposób wspólnie doszliście do pewnych wniosków. Jednocześnie ważne jest unikanie presji w kierunku szybkiego osiągnięcia konkluzji. Niekiedy warto pozwolić rozmowie płynąć naturalnie, umożliwiając zgłębianie tematu i eksplorowanie różnych perspektyw. Pozostań otwarty na to, że nie zawsze każda rozmowa musi mieć jednoznaczne zakończenie. To spowoduje pełniejsze zrozumienie i zacieśnianie wzajemnych relacji. Pamiętaj, że dążenie do wniosków nie oznacza przekraczania granic drugiej osoby. Ważne jest szanowanie jej tempa i komfortu, nawet jeśli niektóre tematy wymagają czasu. W ten sposób zbudujesz atmosferę zaufania i akceptacji, co jest kluczowe dla udanych rozmów. Szacunek to również nieodłączny element udanej rozmowy. To umiejętność wysłuchania drugiego człowieka, zrozumienia jego punktu widzenia i akceptacji różnic.
Pamiętaj, że szacunek tworzy atmosferę otwartości, w której każdy uczestnik czuje się akceptowany i doceniony. Aktywne słuchanie jest kluczowym elementem skutecznej komunikacji. Ta umiejętność pozwoli ci nie tylko zrozumieć słowa, ale również emocje i intencje drugiej osoby. Warto dążyć do pełnego zanurzenia się w rozmowę, skupienia uwagi na drugim człowieku i wyłapywania nawet drobnych niuansów jego przekazu. Praktykuj aktywne słuchanie codziennie, a w miarę upływu czasu staniesz się mistrzem komunikacji i spowodujesz, że ludzie będą chcieli częściej i chętniej z tobą rozmawiać. Dobre rozmowy to również te, które dążą do wypracowania ważnych rozstrzygnięć. Choć nie zawsze można osiągnąć pełne porozumienie, warto, abyś starał się o znalezienie wspólnego gruntu czy kompromisu. Jak powiedział Seneka młodszy, każdy mały kompromis może stać się fundamentem, na którym wznosimy większe projekty. Cytat ten jest także trafny w wielu innych sytuacjach życiowych. Często zdarza się, że aby osiągnąć coś ważnego, musisz zrobić pewne ustępstwa. Może to dotyczyć negocjacji w pracy, relacji międzyludzkich, czy nawet realizacji osobistych planów. Staranie się o kompromis podczas rozmowy jest jak inwestycja w lepsze zrozumienie i współpracę. Każde niewielkie ustępstwo może przyczynić się do budowy solidnych relacji i otwarcia drogi do bardziej złożonych projektów czy rozwiązań. Ta metoda pozwala uczestnikom dyskursu rozluźnić się, co sprawia, że łatwiej jest dojść do porozumienia w każdej kwestii. Spróbuj tej metody podczas swoich rozmów, a przekonasz się, jak skuteczna i wartościowa może być w budowaniu trwałych relacji i rozwiązaniu nawet najbardziej skomplikowanych problemów. Jeśli jesteś w stanie dokonywać rozsądnych kompromisów, możesz uniknąć konfliktów i osiągać więcej. Pamiętaj jednak, aby nie ustępować zbyt często, bo może to doprowadzić do utraty własnych wartości. Dbałość o piękno języka to element, który zdecydowanie podnosi jakość komunikacji. Precyzyjne, zrozumiałe wyrażanie myśli przy użyciu eleganckiego języka sprawia, że rozmowa staje się nie tylko skuteczna, ale również przyjemna. Staranne dobieranie słów, dbałość o gramatykę i stylistykę tworzą atmosferę rozmowy na wyższym poziomie. Dodatkowo otwartość na spontaniczność i nieprzewidywalność to cechy, które dodają życia rozmowie. Pozwalają na naturalny rozwój dialogu, zaskakujące zwroty akcji i autentyczność. To w spontanicznych chwilach często rodzą się najważniejsze refleksje i decyzje.
Zachęcam Cię do luźniejszego podejścia do rozmowy, bo sprzyja to budowaniu bardziej naturalnej i autentycznej relacji między Tobą a Twoim rozmówcą. Epiktet powiedział: lepiej rozmawiać oszczędnie o cnotach, niż niedbale o czymkolwiek innym. Ten cytat podkreśla wagę omawiania ważnych i znaczących tematów w naszych rozmowach, jednocześnie kładąc nacisk na powściągliwość i dbałość w rozmowie, sugeruje, żebyś unikał plotek i spraw błahych, które nigdy nie przyczyniają się do twojego rozwoju lub zrozumienia. Pamiętaj, że każda rozmowa to unikalna szansa na wymianę myśli, zrozumienie drugiej osoby i wspólne budowanie relacji. Dlatego pielęgnuj te elementy, by uczynić ją wartościową i owocną. Puść wodze fantazji i wypróbuj to przy najbliższej nadarzającej się okazji. Zadbaj o zasadę równości. Ważne jest, abyś w trakcie rozmowy zadbał o zasadę równości, co oznacza, że wszyscy uczestnicy powinni mieć równe szanse zabrania głosu i wyrażania swojego stanowiska. Każda osoba uczestnicząca w dyskusji powinna czuć się szanowana i uwzględniana. To właśnie z różnorodności perspektyw wynikają cenne spostrzeżenia, które mogą wzbogacić rozmowę oraz twoje życie. Nigdy nie bądź zaborczy i nie anektuj całej rozmowy. Jednocześnie istotne jest, abyś nie narzucał nikomu przymusu zabierania głosu lub zajmowania określonego stanowiska. Równość w rozmowie oznacza szanowanie indywidualnych preferencji i respektowanie decyzji każdej osoby co do udziału w dyskusji. Zachęcaj do aktywności w niej, ale jednocześnie poszanuj decyzję o milczeniu. To ważne, byś wprowadzał ten element budowania atmosfery otwartej rozmowy. Ty także możesz zadecydować, kiedy chcesz się wypowiedzieć, a kiedy słuchać uważnie. Podsumowując powyższe kwestie, wartościowe rozmowy powinny stanowić fundament każdej twojej relacji. Praktykowanie szacunku, otwartego słuchania i rzetelnego argumentowania sprawi, że twoje umiejętności komunikacyjne staną się budującym doświadczeniem. Dołączając szacunek jako nieodłączny element rozmowy, zrozumiesz i docenisz, jak pięknie różnimy się między sobą. Niech aktywne słuchanie stanie się od dziś kluczowym elementem w każdej rozmowie, której jesteś uczestnikiem.
Zrozumiesz dzięki temu nie tylko słowa, ale także emocje i intencje drugiej osoby. Rzetelne argumentowanie oparte na faktach i logicznych wnioskach umożliwi Ci wzajemne zrozumienie oraz naukę, a także podniesie poziom każdej dyskusji. Staraj się wypracować rozstrzygnięcia, tak aby Twoje rozmowy stały się bardziej owocne. Choć pełne porozumienie nie zawsze jest osiągalne, otwartość na kompromis pozwala znaleźć wspólny grunt, co sprzyja rozwojowi zdrowych relacji. Spontaniczność też można wytrenować, choć wymaga to praktyki, przekonasz się wkrótce, że będzie ona możliwa. Jest kluczowa, aby twoje rozmowy stały się ciekawe, a co najważniejsze, rodziły chęć na więcej. Niech twoje rozmowy będą nie tylko źródłem wiedzy, ale także inspiracją do głębszego zrozumienia siebie i innych. Poprzez praktykowanie tych wartości w codziennych dialogach możesz zacząć tworzyć relacje, które będą pełne sensu, zrozumienia i satysfakcji, przyczyniając się do twojego rozwoju. Mam nadzieję, że rady zawarte w tym filmie staną się dla ciebie inspiracją do pogłębienia umiejętności komunikacyjnych. W obliczu dynamicznych zmian w dzisiejszym świecie, gdzie krótkie wymiany informacji zdają się dominować, wartościowe rozmowy stają się jak kamienie milowe na drodze do pełniejszego zrozumienia siebie i innych. Film ten, czerpiąc z mądrości starożytnych, przypomina nam o uniwersalnych zasadach komunikacji, które przetrwały przez wieki. Zachęca również do odkrywania piękna w języku, aktywnego słuchania i szacunku, jako kluczowych elementów budujących wartościowe i trwałe relacje. Podążając za tymi radami, możesz stworzyć otoczenie, w którym rozmowy nie tylko spełniają funkcję wymiany informacji, ale również stanowią źródło inspiracji, wzajemnego wsparcia i rozwoju. Niech te zasady towarzyszą Ci w codziennych dialogach, tworząc przestrzeń, w której wartość dialogu przekracza krótkotrwałą wymianę słów oraz sprawia przyjemność i jest źródłem satysfakcji. Jeśli jesteś zainteresowany rozwojem osobistym, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia filmu na kanale Czas na mówienie nie. Znajdziesz w nim inspirujące rady, jak skutecznie zarządzać czasem, odmawiać pośpiechowi i czerpać więcej radości z codziennego życia. Kliknij ikonę u góry ekranu i dołącz do naszej aktywnej społeczności skupionej na rozwoju osobistym. Kanał Stoicyzm w Praktyce to przestrzeń, w której szczegółowo analizujemy stoickie wartości i pokazujemy, jak możemy je zastosować w codziennym życiu.
Jeśli masz ochotę podzielić się swoimi myślami, refleksjami lub doświadczeniami, serdecznie zachęcam do zostawienia komentarza pod filmem. Twoja perspektywa jest dla mnie niezmiernie cenna. Aby wesprzeć moją pracę, zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji, która pozwoli Ci być na bieżąco z kolejnymi odcinkami i fascynującymi treściami na tym kanale. Raz jeszcze ogromne podziękowania i uznanie za udział w tej fascynującej podróży po świecie stoicyzmu. Do usłyszenia w następnym odcinku.